Witam Was w kolejnym odcinku z Gran Turismo 7 Kariera. W tym odcinku będą trzy wyścigi, oby się udało zmieścić wszystkie trzy wyścigi. Będziemy jeździć Nissanem Skyline'em GTR 32 V-Spec, 94 rocznik, tak jak widać u góry. O, troszkę go tak delikatnie zmodyfikowałem, ale chyba jeszcze jedną rzecz mu zmodyfikuję. 388 koni, no w okolicach 400, ale jest dosyć ciężki. Teraz już 120 kg schudnął. No jeszcze to może. 1300, no to już 200 kg to auto jest lżejsze. To jest różnica i to ogromna, jeśli auto waży 1300 a 1500 kg. No to teraz przenosimy się na światowe tory i pora zrobić pierwszy z tych trzech wyścigów. 388 koni. No myślę, że to powinno wystarczyć. Najpierw udajemy się do Trial Mountain. Wyścigi japońskich samochodów z napędem na wszystkie koła 4x4. Dwa okrążenia. I tutaj wygramy tą Subaru Imprezę WRX STI STI, w zależności od tego, czy się mówi po polsku, czy po angielsku. A zobaczymy, jaką moc to Subaru ma, bo ja no nie jestem w stanie powiedzieć tak teraz, ile każdy samochód ma mniej więcej mocy. Tak, no to Subaru to nie mam pojęcia, ile ma, ale jeśli by miało minimum 350, no to myślę, że mógłbym spróbować się tym samochodem przejechać w następnym wyścigu. Ale najpierw trzeba go wygrać. Jeden zawodnik już wyprzedzony, chociaż tutaj chyba za ostrożnie ten zakręt wszedłem. Większość tych starszych samochodów, no to akurat jest nowy Yaris, większość tych starszych samochodów z Japonii, co można, a to za troszkę, no nie, myślałem, że bardziej mnie wyniesie.
O, bo też zawieszenie zainstalowałem do tego samochodu takie nieoryginalne. No i to daje to. Bardzo fajnie się ten samochód w miarę trzyma tutaj tego toru. Większość tych japońskich samochodów, tych starszych, to ma na prędkościomierzu tam do 180, coś takiego, więcej nie. To wszystko rozchodzi się o to, że tam w Japonii no to mieli taką umowę dżentelmeńską, coś takiego, że w miarę prędkość czy moc samochodów, że była tam podobna. I przez to większość tych samochodów z tamtej epoki, no to ma te około 180 na liczniku i moc też miały taką w miarę zbliżoną. Jakoś tam była ustalona moc, jaką sobie tam no, ustalili, że mocniejszych samochodów nie robimy, no ale ta umowa to no nie wytrzymała, <laughs> kto wie ile. Na pewno nie wytrzymała do dziś, no bo przecież mamy już takie samochody jak, dajmy na to, Nissan GTR Nismo, który ma tam 600 czy 610 koni. To może troszkę za ostrożnie. Uwielbiam też ścigać się samochodami z napędem na 4 koła, no bo bardzo dobrze te samochody się kontroluje. Te samochody nie zaskakują w zakrętach tym, że tam na przykład tył zaczyna uciekać. Nie ma problemu z tym, że tam przód się ślizga, kiedy już jest dużo mocy. Dzisiaj mamy czwartek, jutro już pierwsze treningi przed Grand Prix Argentyny w MotoGP. Ciekawe, komu będzie szło dobrze w tej Argentynie. Póki co to mieliśmy takie dwa zupełnie różne wyścigi. Nocny w Katarze na pustyni, a teraz było tak trochę tropikalnie w Indonezji i to jeszcze przy deszczu. O, teraz ta długa prosta. Czy go tutaj dopadnę?
No, zbliżam się. Bardzo wyraźnie się zbliżam. Hamowanie. No, na hamowaniu go mam. Ja też jeśli chodzi o hamulce, to tutaj sobie wrzuciłem sportowe hamulce, czy nawet wyścigowe hamulce. To też autko fajnie staje w miejscu. A tutaj trochę za bardzo ściąłem. No tu nie ma tych kar jakichś takich, chyba że za jakiś czas dopiero będą poważniejsze wyścigi. A tutaj na razie żadnych kar takich za ścięcie tam toru czy coś, to nie dostawałem. Przedostatni zakręt. 2 sekundy przewagi. I jest wyścig. No, bardzo przyjemny. I mamy zwycięstwo. Jeszcze premia za czystą jazdę, no bo jakichś takich kontaktów z przeciwnikami to nie było. Może tam jeden minimalny był, albo to było za ścianą. No i mamy tego Subaru WRX-a. To teraz jeszcze bym chciał zobaczyć, jaką on ma moc. No mówię, jeśli będzie miał to minimum 350 koni, to będę się nim ścigał. Teraz się już przenosimy do Japonii, a potem się przeniesiemy do Australii. Ale najpierw Japonia. 307. Mało. Mało, naprawdę. Tu pasuje w okolicach 400 koni, żeby było. Chociaż tutaj mamy, no, techniczny bardziej tor. A niech będzie. Niech będzie. Spróbujemy tym pojechać. No bo jakby to była taka trasa, gdzie by była moc ważniejsza, no to wziąłbym Nissana. A tutaj będzie do wygrania ta nowa Toyota Yaris. No Kyoto to jest trasa, gdzieś się bardziej jazda po zakrętach liczy.
10 przeciwników. No i Nissan tutaj GTR 34. No, udało się go wyprzedzić. No ale tutaj już widać, że nie ma już takiej tej przewagi mocy. No ale przynajmniej to jest to, że no, mamy tutaj te zakręty i jazda po zakrętach bardziej się liczy. I co już zdążyłem zauważyć, to ten samochód się tak po sznurku idealnie nie prowadzi. On już tak lubi trochę zarzucić. Szósty. No jeszcze ich trzech muszę wyprzedzić. Teraz tak, to wejścia w zakręty. Na tych wejściach w zakrętach ten samochód lubi naprawdę zaskoczyć. O tutaj, no zmieściłem się. No troszkę ciut za późno zahamowałem. Ale mamy tutaj tych przeciwników, których trzeba wyprzedzić. No przez to, że to jest trochę też Subaru, rajdowy samochód, to mogę sobie tak delikatnie pozwolić, żeby tak bardziej agresywnie ciąć te zakręty. To tutaj wystarczy, że tych dwóch wyprzedzę. I mam na to całe okrążenie. No to już jest też mniej więcej tak połowa gry, myślę. I jeszcze daję radę z tą manualną skrzynią biegów. Jeszcze jakoś tak no w miarę daję sobie radę, żeby samemu zmieniać te biegi. O, tutaj poślizg. Dobra, jest, <laughs> wyratowałem to jakoś. No mówię, ten samochód już, on już się tak nie słucha jak tamten Nissan. Już, no może jest słabszy, jest no prawie o 100 koni słabszy. Ale jakoś ta jego charakterystyka jest taka, że no lubi właśnie wpaść w poślizg.
Gdzie ja jestem? Muszę się też szybko upewnić. A teraz będziemy mieli takie poważniejsze hamowanie. Oczywiście na nagraniu gra jest głośna, ale ja tutaj do nagrywania, no to ja mam ją praktycznie ściszoną na maksa i czasem się zdarza tak, że ja nie <laughs> zauważę tego, że samochód już na odcince jedzie. I to jest jedyna taka, jakby to powiedzieć, może różnica i negatywny wpływ no tego, że ja sam zmieniam biegi. Bo czasem właśnie jak gdzieś jest jakaś bardziej taka trudna część toru, to ja sobie zapomnę spojrzeć na obroty silnika, jakie mam, a ja ich nie słyszę. O, tu było już naprawdę bokiem, ale całkiem, całkiem przyjemnie. Ostatni zakręt. Wychodzimy na prostą i mamy pewne drugie miejsce. No może jakbym miał tamtego Nissana, jakby było te niecałe 100 koni więcej, no to może bym nawiązał walkę z tym Lancerem, który był pierwszy. I teraz mamy tą Toyotę Yaris w nagrodę. Ale tą Toyotę też nie biorę, bo ona, no to nie jest jakiś mocny samochód, szczególnie. No to teraz jeszcze ostatni tor, ale chyba najciekawszy z tych wszystkich trzech, które tutaj były. Będą Mount Panorama Circuit, czy Bathurst inaczej. No jest jeszcze sporo czasu, także w sam raz uda się. Powiem szczerze to, że tor bardzo no, znany. Ja też o nim słyszałem dużo, ale jeździć po nim, no to już nie za wiele. 270, no to tutaj już muszę wziąć tego Nissana, zdecydowanie. Toyota ma tylko 280 koni. No może jest najlżejsza z tych wszystkich trzech, ale z tym Subaru mogłaby powalczyć, bo jest słabsza, ale ma też zdecydowanie mniej kilogramów. No a jednak bierzemy Nissana.
I zobaczymy, jak to będzie. No tutaj ta środkowa część toru, te takie zakręty, to zresztą zobaczycie. Będą takie zakręty, że najpierw trzeba będzie wjechać na wzniesienie, a potem się będzie w dół zjeżdżało. Tor bardzo przyjemny, no pod warunkiem, że się go zna. A i tutaj już będzie Lancer do wygrania. I pierwszy zakręt. No i zaczynamy naszą drogę. Naszą drogę w kierunku podium. Na razie to jest fajne, że przeciwnicy są i w miarę oni mi pomagają te punkty hamowania sobie tak w miarę odnajdywać, ale to się może już niedługo skończyć. No ja tutaj muszę naprawdę, no nie znam tego toru za bardzo. Słyszałem o nim sporo, ale jeździć po nim, no to jak już mówiłem przedtem, nie za bardzo, niezbyt wiele. Dopóki nie dogonię jakichś przeciwników, to ja tutaj za bardzo te punkty hamowania, no to nie znam, no i muszę uważać, żeby gdzieś nie przedobrzyć. No ale już mam tutaj. Mam dwóch. No, ale też oczywiście nie zamierzam za nimi jechać. Dobra. I tutaj się zacznie teraz ten spadek. O, tutaj. Dobra, jest. O, tutaj. No to jest magia tego toru, te zakręty, ale już prawie. Może tędy tutaj. Jest. Dobra, i teraz jeszcze nie ma jakiegoś trudnego zakrętu już teraz? Nie, teraz jest ten prosty odcinek. No i teraz będzie jeszcze taka szykana. Nie ma tu jakiejś niespodzianki za górką? Nie. Ostrożnie tutaj. No i tutaj już jest ten przeciwnik, który mi wystarczy.
Pierwsze okrążenie zakończone. Drugie miejsce będzie, już nawet teraz będzie, za moment. A ten pierwszy to jest ten Lancer. No, opony i zawieszenie naprawdę sprawiają, że to auto no, zachowuje się w zakrętach, no to <laughs> tutaj już nie, ale bardzo dobrze się trzyma. W poprzednim odcinku jeździłem takim samochodem, który nie miał zawieszenia sportowego i bardzo słabo się nim jeździło po zakrętach. No a ten bardzo fajnie w te zakręty wchodzi, bardzo fajnie się trzyma w zakrętach. No to napęd na cztery koła też, napęd na cztery koła, opony, zawieszenie. To wszystko sprawia, że tym samochodem się bardzo przyjemnie jeździ. On się bardzo słucha. No a to Subaru w poprzednim wyścigu, chociaż, o tutaj mi trochę wzięło, dobra, opanowane. To Subaru już takie miłe, potulne nie było. Lubiało wpaść w poślizg. No powinno się udać. Mam tutaj prostą, potem szykanę, potem jeszcze będzie ostatni zakręt. A tutaj już myślę, że go doścignę. Chociaż ten jego Lancer też jest mocny. No dobra, tutaj jeszcze może nie będę próbował. Ale teraz na tym hamowaniu. Dobra. Zmieściłem się, zmieściłem się. Ostatni zakręt jeszcze. Byle tylko nie przestrzelić. A troszkę za wcześnie zahamowałem. No dobra, on został z tyłu. Mamy to. Ten drugi wyścig, jakbym jechał tym Nissanem, no to myślę, że też byłby w zasięgu. Ten, który tutaj był drugi za mną.
No i zakończone też już zbieranie tych samochodów. Wracamy do tego kafe, żeby zakończyć już to kolejne menu. Prezent chyba drugi, bo już zdaje się, że mam jakiś w garażu. No i teraz jeszcze słuchamy, co mają do powiedzenia tutaj wszyscy trzej. Menu numer 20, tylko jeszcze wcześniej ich wysłucham. Ok, teraz 20 menu. Aha, czyli mam zmienić tylne skrzydło w samochodzie. No to myślę, że to jeszcze dam radę zrobić.
No to tak, właśnie o tym samochodzie myślałem. Pokaż swoje niestandardowe tylne skrzydło. Menu numer 20. No, czyli też można powiedzieć, że jesteśmy w połowie tej gry. Nissana mamy wybranego. I teraz do tego GT Auto. Tutaj to właśnie ten kompas jest fajny, on tak bardzo, bardzo prowadzi za rękę. No bardzo, bardzo, może być to. Tylko czy jeszcze nisko? Nie, wysoko. A niech będzie wysoko. No tutaj się można bawić tym. No niech będzie to. I gotowe. To jeszcze tylko zapisać. Mistrzostwa Azji i Oceanii. Ciekawe, czy będą dwa wyścigi, czy już może trzy nawet.
No bardzo ciekawa zapowiedź tych mistrzostw. Tylko teraz jeszcze, no nie wiem, czy się tego dowiem. Ile tych wyścigów tu będzie? 2 czy 3? A tutaj jeszcze tą licencję A. Czy to ja i tak mam wyższą. 3 wyścigi. Tokyo Expressway, Fuji i Mount Panorama. Tokyo Expressway, czyli ulice. Fuji, no to też już niedawno się ścigałem i Mount Panorama teraz. Samochód drogowy, Japonia, Korea Południowa. No to tutaj są te wszystkie. Najmocniejszy samochód, jaki ja mam z tych samochodów, to jest no tutaj ten Nissan, no to pewnie tym Nissanem trzeba będzie ścigać. Tylko może tak nieco mu jeszcze tej mocy dodam, żeby było też te 400 koni. I to raczej właśnie nim się pościgamy. Ciekawe, jacy przeciwnicy będą. A, tutaj już widzę. No dobra, jakoś to będzie. A więc w następnym odcinku będą te Mistrzostwa Azji i Oceanii. A za ten odcinek już dziękuję i do zobaczenia w następnym.